Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma? Mówisz mi, że nad polską szarę Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna? I cóż ja. I cóż ja odpowiem Ci, Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat. Może to ten pszeniczny zapach chleba. Może to pochylone z Trzechy Chat może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach może przed domem ten wiosenny zapach może może bociany. Co wracają tu do gniazda? Coś, co każe im powracać tu.